Dzień dobry Państwu, Małgorzata Małkowska, zapraszam na środek tygodnia. Dziś moim i Państwa gościem jest Arkadiusz Słowiński, burmistrz Lubania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Razem zmieniamy Lubań, to było Pana hasło wyborcze sprzed 4 lat. Rzeczywiście udało się w jakiś sposób zmienić Lubań i razem? Co to oznacza?
Wierzę i wiem, że tak. Po pierwsze, na pewno Lubań stał się miastem bardziej aktywnym społecznie. To widać na przykład w internecie. Przypominam, że w 2010 roku tak naprawdę do dyspozycji tych, którzy korzystają z tego medium, był jeden portal, Lubań24, plus kilka małych portalików bezpośrednio związanych na przykład ze stowarzyszeniami czy z ugrupowaniami politycznymi. Dziś ta sytuacja się już diametralnie zmieniła. Mamy trzy portale internetowe, dwa bardzo popularne, czyli Lubań24 i Lubań. No i ta miejska
I ta miejska strona, na której zamieszczacie wszystko, co aktualne.
strona, która jest właśnie między innymi bardzo teraz inna od tej, która była lat temu 4, bo tych aktualności jest sporo. Ponadto trzeba patrzeć też, co się dzieje w internecie, jeżeli chodzi o na przykład te wszystkie takie portale społecznościowe. Miasto promuje się poprzez swój oficjalny fanpage na Facebooku, ale Facebook też jest takim dobrym, powiedziałbym, przykładem, że nasze społeczeństwo żyje tym, co się dzieje w mieście. To zresztą nie tylko jakby w internecie jest to widoczne, to widać również po grupach społecznych działających w Lubaniu, po różnych stowarzyszeniach. Mają one swoje pomysły i co najważniejsze, są one przy wsparciu samorządu realizowane. Więc to hasło Razem zmieniajmy Lubań jak najbardziej jest hasłem ciągle aktualnym, ale i zrealizowanym przeze mnie.
Czyli Pan czuje, że bycie w tych nowoczesnych mediach jest teraz konieczne, tak? Aby dotrzeć do coraz większej liczby ludzi?
I konieczne, i obowiązkowe, dlatego że ludzie muszą wiedzieć o tym, co się dzieje w samym mieście, w samorządzie. Muszą być dogłębnie informowani po to, żeby później w potencjalnych decyzjach współuczestniczyć.
Na tej stronie internetowej wymyśliliście coś takiego jak Zapytaj burmistrza. Czy rzeczywiście ten element działał na stronie? Ludzie pytali burmistrza i o co?
Nie tylko Zapytaj Burmistrza, również Powiadom Burmistrza. Chcę powiedzieć, że akurat te dwa kanały informacji, komunikowania się ze społeczeństwem są bardzo popularne.
Można zerknąć do, powiedziałbym, takiego skoroszytu, gdzie zapisywane są te wszystkie informacje, które zgłaszają do nas mieszkańcy miasta i to jest na bieżąco realizowane, czyli jest zgłoszenie.
Odpowiadał Pan na każde pytanie?
Znaczy powiem tak, napowiadam burmistrza, oczywiście uruchamiałem zaraz bardzo szybko wszystkie służby, aby dany problem rozwiązać. Jeżeli chodzi o Zapytaj burmistrza, też starałem się albo bezpośrednio na stronie internetowej, jeżeli pytanie było bardziej, bardziej ogólne, lub jeżeli było bardzo szczegółowe, bardziej osobiste, to osobiście mailem wysyłałem do osoby pytającej. Było to, znaczy tak, ta zakładka była jedną z najbardziej popularnych, jeżeli chodzi o oficjalną stronę miasta, a zatem widać, że ten pomysł trafił w gusta naszych mieszkańców.
Czy obawia się Pan swoich kontrkandydatów, którzy startują na burmistrza Lubania?
Znaczy, nie mogę powiedzieć, że się obawiam, bo trudno, żeby burmistrz czy osoba kandydująca żyła w strachu przed swoim kontrkandydatem. Szanuję ich, dlatego że każdy z nich ma potencjał, każdy z nich ma pewną osobowość, więc szanuję tych kontrkandydatów. Aczkolwiek uważam, że spośród tych pięciu kontrkandydatów moja kandydatura jest kandydaturą najlepszą.
Jest Pan gotowy do sprawdzenia się, na przykład w takiej publicznej debacie?
Tak, tylko że nie z wszystkimi, dlatego że jest w tym momencie kłopot z tak naprawdę równowagą czasu. Jeżeli każdemu dajemy ten sam czas, każdemu dajemy po minucie, to tak naprawdę czterech atakuje obecnego burmistrza, bo to jest normalne, że przecież trzeba postawić się w kontrapunkcie do osoby, która sprawuje władzę w mieście. No i ta osoba, która jest atakowana, ma jakby zbyt krótki czas na to, żeby pewne rzeczy i kwestie wyjaśnić. Więc jeżeli już doszłoby do takiej debaty, to wydaje się, że najwłaściwsza jest druga tura. Przed drugą turą, kiedy mamy dwóch kontrkandydatów, niech zdecydują programy, niech zdecydują osobowości.
Co udało się Panu przez te 4 lata dokonać? Jakaś taka sztandarowa inwestycja, co to było? A z drugiej strony też, co się nie udało i dlaczego?
Powiem tak, wystarczy spojrzeć na pierwsze przemówienie, które było na sesji inauguracyjnej, kiedy moja kadencja się rozpoczynała 15 grudnia. Wtedy założyłem dwa główne cele, właściwie trzy główne cele, jeżeli chodzi o tą czteroletnią kadencję. Pierwszy cel już omówiony został w pytaniu pierwszym, czyli razem zmieniajmy Lubań. Wydaje się, że zmieniliśmy ten Lubań i on już jest zupełnie innym miastem, tak pod względem, powiedziałbym, społecznym, jak i pod względem infrastruktury, niż był jeszcze 4 lata temu.
Jest Pan bliżej ludzi, tak?
Staram się być bliżej ludzi i jestem wśród tych ludzi. I to myślę, że jest też dobra cecha mojego burmistrzowania. Druga rzecz to jest wieloletni plan inwestycyjny, który wtedy Rada przyjęła, który obowiązywał, a który prawie w całości zrealizowaliśmy. I to jest kolejny sukces samorządu ostatnich 4 lat. Podkreślam tutaj nie tylko burmistrza, ale samego samorządu, dlatego że gdyby burmistrz nie współpracował dobrze z Radą, a współpracowałem dobrze z większością Rady, to tego sukcesu by nie było. Tutaj należy podkreślić bardzo mocno i bardzo wyraźnie, że wszystkie zadania, które były rozpoczęte, które rozpoczynaliśmy, z na przykład udziałem środków unijnych, już dziś są rozliczone, zakończone i do tego tematu już nie wracamy, dlatego że też są skontrolowane przez Urząd Marszałkowski. Teraz tylko czekać na to, żeby ten pięcioletni efekt zakładany przez Unię Europejską zakończył się i realizujemy już następne zadania. Zresztą przygotowujemy się do tego dosyć intensywnie. I trzecia rzecz, którą założyłem, to jest pozostawienie finansów miasta w dobrym stanie, w niepogorszonym. I tutaj można powiedzieć, że odnieśliśmy pełen sukces, dlatego że na dzień dzisiejszy, i to mówię z całą odpowiedzialnością, mamy bardzo dobrą sytuację finansową. Wszystkie faktury płacimy na bieżąco, nie mamy żadnych zaległości, żadnych zobowiązań wymagalnych względem ośrodku, względem podmiotów zewnętrznych czy naszych jednostek i przy okazji mamy zdolność do wkładu własnego, na przykład do nowego programu wsparcia przez Unię Europejską. A to są niebagatelne sumy, dlatego że oscylują one między 4 a 5 milionów złotych środków, które możemy wykorzystać na przykład na działania infrastrukturalne. Więc
Zadłużenie miasta Lubania, ile wynosi na dzień dzisiejszy?
na dzień dzisiejszy wynosi około 25 milionów złotych. Plan na koniec roku 2014 przewiduje 25,5 miliona złotych, ale to jest bezpieczne zadłużenie, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że każdy z samorządów ma dzisiaj indywidualny, powiedziałbym, taki wskaźnik zadłużenia i my już nie zbliżamy się do granicy, gdzie możemy ewentualnie się zadłużać, tylko te krzywe się rozchodzą, jak powiedziałbym, krzywe nożyc, a zatem ten potencjał i możliwości nasze rosną, jeżeli chodzi o możliwości, powiedziałbym, finansowania różnych działań infrastrukturalnych. Więc jest bardzo dobra sytuacja finansowa.
Wspomniał Pan o realizowaniu planu inwestycyjnego. Jakie to inwestycje?
Te, które były zrealizowane.
Co się wydarzyło, tak?
Znaczy, trzeba pamiętać o tym, że po pierwsze udało się, przepraszam, nie udało się, bo zrobiliśmy to, więc zmodernizowaliśmy w centrum miasta wszystkie place w tak zwanym Śródmieściu. To wynikało z lokalnego programu rewitalizacji, czyli tak zwanego LPR-u. Został odremontowany, zrewitalizowany lubański ratusz. Została wybudowana mała obwodnica miasta Lubania, czyli dzisiejsza ulica Adalberta Antera. Zostały wyremontowane kamienice w ramach LPR-u, czyli wspólnoty wraz z miastem remontowały część kamienic w centrum miasta. Została wykonana podkowa, zostało wykonane przedszkole miejskie numer 1. Teraz jeszcze trwa inwestycja z tak zwanych resztówek unijnych, czyli termomodernizacja gimnazjum miejskiego numer 1, przedszkole, przepraszam, miejskie numer 3.
Przedszkole numer 3.
Przedszkole miejskie numer 3, a nie numer 1. Oczywiście przy nowym okresie wsparcia już przygotowujemy, powiedziałbym, dokumentację na termomodernizację przedszkola miejskiego numer 1 i przedszkola miejskiego numer 5. To jakby tak, dlatego te numery mi się pomyliły. Także zadań, które były do wykonania, które założyliśmy, było sporo i wszystkie zostały zrealizowane.
A proszę się przyznać, co się nie udało i dlaczego?
Co się nie udało? To znaczy tak, jeżeli chodzi o założenia, pamiętam, że mówiłem o tym, że będzie zrobiony basen na Kamiennej Górze, ale składałem tą obietnicę, nie wiedząc o tym, że mój poprzednik, Konrad Rowiński, w październiku 2009 roku zrezygnował z podpisania umowy, za sprawą której ta modernizacja basenu byłaby możliwa. Później jeszcze niestety na sesji Rady Miasta mój poprzednik mówił, że taka możliwość jest, o tym wskazują protokoły sesji Rady Miasta i jakby utwierdzał nas w przekonaniu, nas radnych, że taka możliwość jest. Gdy przejąłem, powiedziałbym, funkcję burmistrza, kiedy zajrzałem w dokumenty, okazało się, że taka możliwość minęła bezpowrotnie i nic się z tym nie dało zrobić.
Nic już nie dało się zrobić?
Zresztą napisaliśmy nawet specjalne zapytanie do władzy wdrażającej, czyli do Urzędu Marszałkowskiego we Wrocławiu w tej sprawie i odpowiedź była jednoznaczna, że w momencie, kiedy w październiku 2009 roku nie podpisaliśmy tej umowy, pieniądze, które były przeznaczone na dofinansowanie tej inwestycji, przeszły na listę zadań rezerwowych, ale z budżetu marszałkowskiego, czyli z tego budżetu unijnego, przeszły na listę zadań rezerwowych, czyli skorzystały z tych pieniędzy inne gminy, a nie skorzystała Lubań.
Pieniądze z budżetu państwa?
Do tego przyznał się mój również poprzednik w jednym z ostatnich numerów Ziemi Lubańskiej, że faktycznie on zdecydował o tym, że basenu na Kamiennej Górze nie będzie.
Bo basenów rzeczywiście ludziom brakuje w Lubaniu. Wielokrotnie mogliśmy my jako telewizja o tym słyszeć przy okazji różnych programów. Ale pan ma inny pomysł na Kamienną Górę, na zagospodarowanie tego terenu, gdzie w jakiejś tam formie baseny też mają być. Co to za pomysł, proszę powiedzieć?
Powiem, że to jest pomysł realny.
I czy ten pomysł właśnie jest realny?
To jest pomysł realny, dlatego że on jest skonsultowany już i z fachowcami oraz z podmiotami, które takie zadania w Polsce wykonywały. I chcę znaczy tak, do końca nie chcę zdradzać tej tajemnicy, dlatego że jeszcze ciągle jakby prace koncepcyjne trwają.
Co to będzie? Proszę zdradzić mieszkańcom.
Zresztą jakby pierwszy etap tych prac koncepcyjnych miał miejsce nie tak dawno.
W lubańskim Trecie, kiedy to na przykład doktor Jerzy Sporek dokonał inwentaryzacji drzewostanu. Trzeba pamiętać bowiem o tym, że dziś nie możemy ograniczać Kamiennej Góry tylko i wyłącznie do terenu basenu, jak to było kiedyś, tylko należy myśleć o całości Kamiennej Góry jako kompleksie potencjalnie rekreacyjno, wypoczynkowo, gospodarczym.
Jakie elementy tam mogą się znaleźć w tym właśnie planie?
Na pewno elementy, które będą przynosiły, powiedziałbym, dochody, dlatego że tam chcemy umiejscowić takie podmioty, taki pomysł mamy na to i nawet już mamy konkretny pomysł, ale przyjdzie czas na to, żeby go przedstawić szerokiej opinii publicznej, co spowodowałoby, żeby ludzie tutaj chcieli przyjechać, zostawić trochę pieniędzy i tym sposobem jakby ta aktywność ludzi z zewnątrz, czy samych nawet mieszkańców Lubania powodowałaby, że otoczenie by zyskiwało, czyli można byłoby jakby rozbudowywać tą infrastrukturę darmową, jeżeli chodzi o rekreację i sport, ale również częściowo płatną. Takim pomysłem, powiem bardzo ogólnym, jest na przykład park linowy, tylko nie park linowy, gdzie jest 5-6, powiedziałbym, lin rozciągniętych między drzewami i przechodzą sobie nimi maluszki czy dzieciaki ze szkół podstawowych, tylko bardziej już taki, powiedziałbym, jak to się nieładnie mówi, wypasiony park linowy, który poprzez to, że jest jednym z niewielu tak rozbudowanych tu w okolicy, no, powodowałby, że ci ludzie przyjeżdżają i przy okazji na siebie zarabią.
Wielopokoleniowy?
Także jest park wodny i powiem Pani, że jest to, jeżeli chodzi o cenę, cena do udźwignięcia przez samorząd miasta Lubania, bądź z budżetu własnego, bądź nawet z partnerstwa publiczno-prywatnego, bo myślimy jakby trójtorowo.
Park wodny też jest w planach.
Po pierwsze, chcemy, żeby jakby absorbowano na Kamiennej Górze środki z Unii Europejskiej. Po drugie, chcemy, żeby te środki również były wydawane z budżetu miasta i myślimy również, bo jesteśmy po rozmowach z kilkoma partnerami, na temat tego, żeby było to w formule partnerstwa prywatno-publicznego. To nie jest łatwe partnerstwo, bo trzeba przypomnieć o tym, że na razie póki co niechętnie na to nawet władze państwowe patrzą, bo bardzo mocno jest kontrolowane partnerstwo publiczno-prywatne. Niemniej jednak jest to przyszłość dla samorządów. Tu jeszcze jedną rzecz chcę podkreślić, żebyśmy nie ograniczali tylko jakby programu wyborczego mojego i mojej grupy do parku na Kamiennej Górze, bo trzeba pamiętać o tym, że my również zapowiadamy dbałość o inne tereny naszego miasta, między innymi o to, co będzie działo się przy planowanej zachodniej obwodnicy miasta. To są dwie równoważne nogi, na których gospodarka miasta i przyszłość miasta powinna stanąć. Nie w jedną stronę idziemy, tylko wielotorowo, na pewno na tych dwóch nogach to powinno stanąć.
A jeżeli chodzi o pozyskiwanie inwestorów, czy tutaj są jakieś pomysły, aby do Lubania ściągnąć tych, którzy dadzą miejsca pracy?
Ja powiem Pani tak, dobrą jaskółką jest już to, co dzieje się w IMCE.
I dobrą jaskółką jest to, co dzieje się w Automateku. Automatek właściwie kończy się budowa budynku i pomieszczeń hali produkcyjnych. Automatek już zapowiada, że będzie chciał postawić kolejną halę. Wiem o tym, że tereny przy planowanej zachodniej obwodnicy miasta już są zainteresowane firmy, które chciałyby tam inwestować. Nie zdradzam jeszcze szczegółów, dlatego że jest na to dużo za wcześnie, a najgorzej spalić pewien, powiedziałbym, dobry wątek czy dobry pomysł, ale takie zainteresowanie jest i wydaje się, że w ciągu kilku lat, 7, 8, na pewno ta strefa gospodarcza miasta będzie miała znacznie więcej do zaoferowania niż ma dzisiaj.
Załóżmy, że wyborcy pozwolą panu zostać burmistrzem na kolejne 4 lata. Jaki pan ma pomysł na ten Lubań przez kolejne lata? Co pan ma do zaproponowania i dlaczego właśnie mieszkańcy powinni wybrać pana? Jakie hasło?
To znaczy tak, hasło dla całej, powiedziałbym, grupy, która ze mną współpracuje, to jest energia dla Lubania, dlatego że mamy tą pozytywną energię w sobie, chcemy tą energię przekuć na działania na rzecz miasta i społeczności miasta. Najkrócej można powiedzieć tak, zachęcam do odwiedzenia strony www.aslowinski.pl, gdzie mamy przedstawiony w całości program, ale już jakby na potrzeby telewizji powiem w ten sposób. Po pierwsze, wiemy, jak ożywić i ożywimy gospodarkę naszego miasta. Wiemy, że ludzie potrzebują w mieście żyć i wygodniej, i bezpieczniej i na pewno do takiej sytuacji, gdzie będzie im wygodniej i bezpieczniej, doprowadzimy. Zresztą już pewne elementy powstają. Ja przypomnę tylko, że całkiem sporo ostatnimi czasy pojawiło się skwerków zielonych, ławeczek, między innymi uruchomienie i lifting fontanny spowodował, że ludzie chętniej zaczęli przychodzić pod ratusz, zasiadać z sobą samym i rozmawiać, jak i przychodzić tam z dziećmi. To są takie elementy małej, powiedziałbym, infrastruktury, które powodują, że ludzi wyciąga się z domów, wyciąga się sprzed telewizorów i daje się im możliwości, powiedziałbym, normalnego funkcjonowania, tak jak było to kiedyś. Wiemy też, że nasze społeczeństwo lubi, gdy z nimi się rozmawia jak z partnerem, że nie traktuje się ich na zasadzie car i podwładny, tylko stawia się ich, powiedziałbym, jakby na równi, czy podnosi się ich rangę, wysłuchując choćby zwykłego obywatela. I to też jest cecha, która jest we mnie, czyli jestem otwarty na dialog, nie boję się dialogu, współdziałam z ludźmi i pomysły ludzkie realizuję, a problemy rozwiązuję.
Tu postawmy kropkę. Życzę panu wszystkiego dobrego, powodzenia. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, 16 listopada mamy wybory samorządowe, między innymi wybory na burmistrza miasta Lubań. Wierzę, że będą Państwo przy urnach wyborczych. Wierzę, że oddadzą Państwo na mnie swój głos.